Samochód legenda. O tajemniczej przeszłości i magicznych zdolnościach. Rodzina w tarapatach.
Czuję się świetnie.
No, powiedzmy tak sobie.
Lecz nawet gdy wszystko idzie źle, nie wolno tracić nadziei.
Zaopiekuj się nim. Jeśli masz kłopoty, Garbi ci pomoże. Ekstra wróżka na kółkach.
Teraz magiczna moc tylko czeka, by ktoś ją uwolnił.
Co jest grane?
No, hamulce ma raczej w porządku.
Jest mocny. Na start. Jest szybki.
Jedziesz, no. Matko.
Jest sobą.
Garbi, trochę za młoda.
Szafa gra i tańczy.
Ty, mrugnął do mnie.
Walt Disney przedstawia film o nietypowej parze,
Pościgamy się?
która zaskoczy cały świat. Lindsay Lohan
Sam wie, co ma robić.
To tylko samochód.
nadjeżdża, wypasiony, podkręcony, zabajerowany Garbi.
On mnie zaczepia! Przedrzeźnia mnie! O, znowu zaczyna!
Garbi, Super bryka.